Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Rodzaje podnośników szyb, główne przyczyny awarii mechanizmu, sposoby naprawy i wymiany. Film o naprawie podnośników szyb. Nowoczesny samochód jest wyposażony w system klimatyzacji, który utrzymuje komfortową temperaturę wewnątrz kabiny. Czasami jednak istnieje potrzeba otwarcia lub zamknięcia okien, aby umożliwić dopływ świeżego powietrza do kabiny lub, przeciwnie, w celu ochrony przed środowiskiem zewnętrznym. Niezakłócone zamykanie i otwieranie okien umożliwiają podnośniki szyb, mechanizmy regulujące te funkcje w samochodzie. Ważne jest, aby działały one płynnie i nie sprawiały problemów. Co zrobić, gdy mechanizmy te nagle zaczyna szwankować? Czy możliwa jest ich samodzielna naprawa? Jakie są rodzaje podnośników szyb? Kabel. Zasada działania tego typu ESP jest taka sama jak w przypadku typu ręcznego, w którym do podnoszenia szyby używano uchwytu. W nowoczesnym podnośniku linkowym nie ma uchwytu, ale przycisk do sterowania. Napęd działa na obracającym się wale silnika elektrycznego. Koła zębate i pasowe współpracują z linka, która podtrzymuje szybę. Chociaż ten typ podnośnika szyb często ulega awariom, jest on łatwy w naprawie. Szyba jest podnoszona i opuszczana za pomocą liny, sam proces jest raczej powolny, ponieważ ten typ napędu można uznać za niewystarczająco mocny, aby pokonać opór gumy uszczelniającej okno. Silnik tego mechanizmu często ulega awarii z powodu przegrzania. Jeśli występuje przynajmniej minimalne przekrzywienie szyby, plastikowa przekładnia doświadczy silnego obciążenia, co doprowadzi do jej przyspieszenia i pęknięcia, w wyniku czego cały mechanizm podnośnika okna ulegnie awarii. Stojak. Prostsza konstrukcja oparta na mechanizmie linkowym. Tutaj również wał silnika elektrycznego napędza koło zębate, a zębatka jest zaangażowana w podnoszenie i opuszczanie szyby. Wada tego typu podnośników szyb jest to, że wymagają regularnego smarowania, ponieważ koła zębate ich mechanizmu SA wykonane z tworzywa sztucznego, więc szybko się zużywają, a cały mechanizm z tego powodu zawodzi. Zalety obejmują niewielki hałas podczas pracy, nawet mocowanie okularów, więc podczas zamykania szkło nie jest przekrzywione, a okno zamyka się szczelnie. Dźwignia. Jest to urządzenie, w którym znajdują się dwa duże koła zębate, każde z dźwignia. Dźwignia jest wzmocniona zawiasami na wózku okna. Siłownik obraca dźwignie, które podnoszą lub opuszczają okna. Zaletami tej konstrukcji SA jej prostota i niewielkie rozmiary. SA to najbardziej niezawodne mechanizmy w porównaniu do poprzednich. Mają najdłuższa żywotność i psują się później niż inne.
Wady obejmują znaczne zużycie energii akumulatora, co może nawet prowadzić do jego rozładowania. Ponadto system ten działa wolno w starszych samochodach. Podnośniki szyb tego typu SA najwygodniejsze w użyciu, jeśli SA montowane w samochodach najnowszych generacji. Układ elektryczny mechanizmu podnoszenia szyb. System otwierania i zamykania okien może być mechaniczny lub elektryczny. Ten drugi jest montowany w zdecydowanej większości samochodów osobowych. System elektryczny obejmuje silnik elektryczny, przewody, przełacznik i same szyby. Naciśnięcie przycisku znajdującego się na drzwiach powoduje uruchomienie mechanizmu opuszczającego lub podnoszącego szybę. Urządzenie napędu elektrycznego szkoły podstawowej jest następujące. Mały slymek i reduktor, w którym slymek na wale jest sprzężony z przekładnia. Odwracalny silnik pozwala na zmianę strony obrotu, co umożliwia podnoszenie lub opuszczanie szyby. Moment obrotowy pochodzi z silnika elektrycznego do mechanizmu napędowego, jest przenoszony na rolki napędową, skąd linka, dźwignia lub szyna zaczyna podnosić lub opuszczać szybę. System jest umieszczony w drzwiach samochodu, znajduje się tam silnik, przekaźnik sterujący przepływem prądu elektrycznego. Jeśli w pozycji kluczyka on i po naciśnięciu przycisku opuszczania szyby nie reaguje lub zacina się, oznacza to, że podnośnik szyby jest uszkodzony i należy poszukać przyczyny awarii i spróbować je naprawić. Główne przyczyny awarii podnośników szyb. Awaria ESP może mieć różne przyczyny. Samochód uległ wypadkowi i został uderzony w boczne drzwi, w takim przypadku podnośnik szyby może zacząć działać nieprawidłowo lub całkowicie ulec awarii. Drzwi rozszczelniły się i wilgoć dostała się do środka, powodując zwarcie w układzie elektrycznym. Może się to zdarzyć, jeśli samochód stał w wodzie przez długi czas. W układzie ESP lub innych układach samochodu zainstalowano komponenty niskiej jakości. Zamarznięcie samochodu może spowodować awarię, ponieważ kondensacja zamarza i tworzy się skorupa lodowa w samym ESP. Ciało obce dostało się do przestrzeni między drzwiami a szyba, co spowoduje zablokowanie mechanizmu ESP. Jakie awarie można zaobserwować w ESP? Niewystarczający styk w przycisku włączania otwierania szyby, przyczyna może być utlenienie lub otarcie na płytce, przez co przestaje ona przewodzić prąd. Podnoszenie okna będzie gwałtowne lub całkowicie niedostępne. Może dojść do zwarcia przewodów w drzwiach, ponieważ znajdują się tam ruchome elementy, w których przewody mogą się łamać lub strzepić, przepalenie bezpiecznika w obwodzie ESP, co może się zdarzyć przy nagłym wzroście natężenia prądu w układzie elektrycznym samochodu, awaria przekładni, silnika, spalone lub zablokowane szczotki. Utlenianie styków, pęknięcie kabla, gdy szyba wypadnie przez drzwi, wygięte dźwignie wewnątrz systemu ESP, wygięte prowadnice, plastikowa. Przekładnia jest niesprawna, zużyta, pęknięta lub pokruszona. W takim przypadku żeby ślizgają się, a szyba unosi się z szarpnięciem lub szarpnięciem, w samochodach z dużym przebiegiem brak smarowania prowadzi do ścierania się części i zaczynają się one kleić. Jak samodzielnie naprawić ESP?
Aby rozpocząć naprawę, należy zdemontować drzwi, ponieważ tam znajduje się mechanizm podnoszenia szyb. Pierwsza rzeczą do zrobienia jest sprawdzenie bezpieczników, najczęściej przyczyna awarii leży w nich. Aby zdiagnozować usterkę bezpiecznika w nieprawidłowym działaniu, należy spróbować podnieść szybę z jednostki sterującej szkoły podstawowej. Jeśli da się to zrobić z jednostki, oznacza to, że przycisk jest naprawdę uszkodzony. Posłuchaj, czy silnik w systemie podnoszenia szyb działa. Z dźwięku jego pracy i braku reakcji szyby można wnioskować, że mechanizm podnoszenia jest uszkodzony, jest to powód do demontażu drzwi. Wymiana przycisku podnoszenia szyby. Aby wymienić uszkodzony przycisk, nie trzeba demontować drzwi. Zdejmuje się górna plastikowa część przycisku podnoszenia, aby odsłonić sam mechanizm i podłaczone do niego przewody. Zdejmij zatyczki za pomocą czegoś ostrego, np. noża, ostrożnie podważając plastikowa część przycisku. Sprawdź dokładnie styki i przewody, czy nie odpadły od styków. Sprawdź podejrzany element multimetrem. Jeśli jest prad, to przyczyna jest utlenienie grupy styków. Naprawa będzie polegała na wyczyszczeniu styków i ponownym przylutowaniu przewodów. Jeśli przycisk nie reaguje na urządzenie i prad nie jest przewodzony, przycisk będzie musiał umieścić nowy, a następnie zainstalować. Plastikowa obudowę na gorze. Wymiana silnika elektrycznego. Aby naprawić taka część jak silnik ESP, nadal konieczne będzie zdemontowanie drzwi samochodu. Zdejmij okładzinę. Najpierw odłacz zasilanie akumulatora, wyjmując zaciski, aby nie doszło do zwarcia. Za pomocą czegokolwiek ostrego zdejmij uchwyty i zaslepki, elementy dekoracyjne z drzwi, ostrożnie odłaczając klipsy i zaczaski. Zdejmij osłony głośników z drzwi. Ostrożnie podważ krawędzie tapicerki na obwodzie drzwi, przesuwając w kierunku zgodnym z ruchem wskazówek zegara lub odwrotnie, zdejmij cała tapicerkę. Odłacz również przewody głośników i oświetlenia progowego od poszycia drzwi. Twoim oczom ukaże się system podnoszenia szyb, który można sprawdzić i zdiagnozować pod kątem wadliwego działania. Jeśli silnik nie daje oznak życia podczas sprawdzania go multimetrem, należy dalej zdemontować dołaczone elementy, dźwignie, przekładnie. Zdejmujemy silnik ze śrub mocujących i instalujemy nowy, który jest kupowany z wyprzedzeniem. Po zamocowaniu silnika konieczne jest nasmarowanie połaczeń z przekładnia olejem lub smarem przeznaczonym do tego celu. Plastikowa zębatka jest uszkodzona, jeśli żeby SA złamane, pęknięte i pokruszone zębnik wykonany z tworzywa sztucznego, który znajduje się na skrzyni biegów, to należy go po prostu wymienić na nowy, ponieważ naprawa tej części nie będzie możliwa. Plastikowe przekładnie lub szyny SA słabym punktem podnośników szyb. Często zawodzą, ponieważ żywotność plastiku nie jest tak trwała, a sam materiał jest miękki i łatwo ulega zniszczeniu. Aby je wymienić, panel drzwi jest demontowany, część jest usuwana i zastępowana właściwa, po czym panel drzwi jest montowany na swoim miejscu. Prowadnice SA wygięte w takim przypadku można spróbować je wyprostować, ale najlepiej jest wymienić uszkodzone części na nowe.
Takie usterki mogą być wynikiem wypadku, który miał miejsce w samochodzie. Uszkodzone dźwignie rzadko, ale jednak zdarzają się tak nieprzyjemne rzeczy jak zepsute dźwignie w mechanizmie podnoszenia szyb. Nie można ich naprawić i należy je wymienić na nowe. Uszkodzona linka można go wymienić tylko na nowy, uszkodzonego nie da się naprawić. Zerwanie linki może nastąpić z różnych powodów. Cały mechanizm wygasł, co może się zdarzyć z powodu gwałtownej zmiany temperatury. Zamarznięty zima samochód szybko się nagrzewa, a w tym samym czasie włacza się podnośnik szyb. Aby naprawić problem, należy zdemontować drzwi, a następnie wyjąć zerwana link z mechanizmu elektrycznego podnoszenia szyb. Zamontować i wyregulować nowa link. Warto zauważyć, że wymiana powinna być wykonywana tylko przy zamkniętych oknach. Smar wysechł, zdemontuj zespół, dobrze go wyczyść, a następnie nasmaruj i zainstaluj ponownie. Spróbuj nasmarować wszystkie części, zwracając uwagę na link. Do tego celu nadaje się gesty smar, Litol 24 lub Solidol i należy nałożyć niewielka ilość smaru. Całkowita wymiana podnośnika szyby może być konieczna wymiana nie oddzielnej części, ale całego mechanizmu wraz z silnikiem i mechanizmem podnoszącym. Należy postępować w następujący sposób: odłaczyć zasilanie akumulatora poprzez odłaczenie zacisku minus. Ostrożnie zdejmij tapicerkę drzwi. Do śrub górnej części można się dostać podnosząc i opuszczając szybę. Po wykonaniu tej czynności należy odkręcić śruby. Szybę należy podnieść ręcznie do oporu i zabezpieczyć drewnianymi lub plastikowymi klinami. Odłaczyć panel z przewodami od mechanizmu podnoszącego. Odkręcić nakrętki mocujące skrzynię biegów oraz nakrętki mocujące prowadnicę tego mechanizmu. Po usunięciu elementów mocujących należy wyjąć podnośnik szyby z otworu. Upewnij się, że szyba jest dobrze zamocowana. Załóż nowy mechanizm, powtarzając czynności w przeciwnym kierunku. Rozwiązywanie problemów z układem elektrycznym elektrycznie sterowanych szyb. Najczęstsze problemy elektryczne SA następujące: przepalone bezpieczniki, przepalona jednostka sterująca ESP, uszkodzone lub przerwane okablowanie, styki przycisku przełacznika utleniły się, uszkodzenie silnika elektrycznego. System należy sprawdzać pod kątem usterek w tej samej kolejności. Najpierw sprawdź działanie bezpieczników i jednostki sterującej. Gdy zauważysz, że jedna konkretna winda okienna nie działa, pierwsza rzeczą do sprawdzenia jest sieć elektryczna do przycisku, następnie przycisk, następnie okablowanie do silnika jest sprawdzane pod kątem przepływu prądu, a na końcu sam silnik. Bezpiecznik. Aby sprawdzić i w razie potrzeby wymienić przepalone bezpieczniki, należy skorzystać z instrukcji obsługi pojazdu, aby dowiedzieć się, gdzie dokładnie znajduje się skrzynka bezpieczników. Jeśli bezpiecznik wymaga wymiany, wyjmij go z zacisku bez rozwijania lub szarpania. Sprawdź testerem 12 maja, czy bezpiecznik jest sprawny. Włóż nowy bezpiecznik, zakupiony z wyprzedzeniem, a następnie zamknij blokadę.
Następnie podłącz zasilanie i sprawdź, jak otwierają się i zamykają okna. Okablowanie. Aby zidentyfikować problem z oka, należy zdiagnozować go za pomocą testera 12 maja. Zaczynając od skrzynki bezpieczników, sprawdź całe okablowanie AZ do przycisku zasilania. Jeśli w pewnym momencie urządzenie wykaże spadek napięcia, może to oznaczać złacze niskiej jakości lub rdzę na przewodach. W takim przypadku należy podłaczyć uszkodzony przewód za pomocą złacza, a następnie sprawdzić, jak działają okna. Przełączniki, przyciski. Otwórz panel przełącznika elektrycznie sterowanych szyb i sprawdź go woltomierzem, aby ocenić napięcie. Jeśli spadło na przycisku przełącznika, sprawdź przewody i napraw połaczenie w przycisku. Do sprawdzenia użyj sprawnego przełącznika z innych drzwi. Silnik. Aby sprawdzić układ elektryczny silnika ESP, należy umieścić zwórkę między połączeniem wtyczki dodatniej silnika a woltomierzem. Po przełaczeniu przełącznika, sondy będą świecić naprzemiennie, gdy silnik jest sprawny, a szyba będzie się swobodnie poruszać. Nie powinno być opóźnienia. Jeśli wynik testu jest negatywny, należy wymienić silnik. Wnioski: naprawa elektrycznie sterowanych szyb jest całkiem możliwa i samodzielna. Aby to zrobić, należy bardzo dokładnie przestudiować schemat okablowania samochodu, kupić nowe części, aby zastąpić te, które uległy awarii. Pod rękę powinieneś mieć narzędzia pomocnicze do demontażu i diagnozowania układu elektrycznego. Jeśli istnieją wątpliwości co do Twoich umiejętności, lepiej zabrać samochód do naprawy w miejscach naprawy. Wideo o naprawie podnośnika szyb.